Hejka! Przepraszam, że tak dawno nie było odcinka, ale bardzo, bardzo dużo się działo u mnie. No i po prostu nie dawałam rady nagrywać, a jak już nagrałam, to nie dawałam rady już tego montować. No, po prostu nie dawałam rady. I od razu mówię, że bardzo dużo się zmieniło. Jak widzicie, yy, w ogóle się przeprowadziłam, więc kompletnie inna stajnia yy, tutaj. I od razu na starcie chcę wam powiedzieć, że niestety, ale sprzedałam pandę. Yy, no już na niej nie jeżdżę i to nie jest mój koń, ale to dlatego, że potrzebowaliśmy pieniędzy, ale spokojnie, już wszystko wróciło do normy. I teraz mam dwa konie, więc niestety panda mnie opuściła, a w sumie ja ją niestety, ale mam teraz dwa konie, które też są przecudowne i właśnie do nich pójdziemy i ja wam też poopowiadam. I teraz znajduję się w st- stajni yy, w Centrum Jeździeckim. Nazywa się Centrum Jeździeckie Srebrnej Polany. Bardzo fajna stajnia, polecam bardzo. I trochę Was y, tutaj wtajemniczę w ten temat. Tutaj idziemy do Snow. Snow jest teraz y, hucułek, to jest hucułek i y, to jest klaczka, ma dopiero cztery latka, ale naprawdę jest bardzo grzeczna i moim zdaniem jest mega wygodna. E, I to był mój pierwszy zakup po e, sprzedaniu pandy, dlatego że chciałam, bo trochę się opuściłam właśnie e, w jeździe, nie chcę wam opowiadać tak wszystkiego też, ale się opuściłam troszkę w jeździectwie e, przez tą przeprowadzkę, bo była dla mnie bardzo trudna. Jeszcze dochodziła szkoła, więc nie dałam rady e, tak wszystkiego robić. No i opuściłam jeździectwo na jakiś czas i chciałam na początku sobie wrócić tak spokojniej i kupiliśmy hucułka, bo naprawdę jest, Snow jest przegrzeczniutka Jest cudowna. Czasami jej się tylko zdarzy lekko bryknąć, ale to jest cudowny hucułek. I idziemy do mojego drugiego konisia. I tutaj <clears throat> mamy e, Dark Chocolate. To jest wałaszek. E, I ja na Dark Chocolate mówię Dark. Moim zdaniem bardzo pasuje do niego to imię. E, Dark to jest, e, jest rasy holenderskiej i ma pięć lat, więc też jest młody, ale również jest grzeczny, naprawdę. Czasami mu się zdarza ponieść i pobrykać. Może jeśli dla Was niegrzeczny koń to jest taki, który na przykład na jazdach bryka, no to jest niegrzeczny, bo na jazdach yy, zdarza mu się brykać. Ja chyba nie miałam na niej <laughs> takiej jazdy, żeby nie strzelił bryka, ale to naprawdę takie nieduże. Niestety czasami, czasami to za mało. Yy, więcej niż normalnie się płoszy. Yy, no ale rozumiem go, jest jeszcze yy, nie tak dużym konikiem, więc go rozumiem i się płoszy, ale to wydaje mi się, że przez to, że teraz jest zimno, yy, jak go kupowałam, to też nie było jakichś informacji yy, co do niego, że się płoszy ani nic. Dopiero się tego dowiedziałam, yy, gdy go kupiłam, ale i tak bym go kupiła z tą informacją spokojnie. Yy, no ale się dosyć płoszy. Moim zdaniem to właśnie przez ten śnieg, bo właśnie tutaj u nas bardzo, bardzo dużo pada. Yy, no i tak. Yy, tutaj w, yy, w tej stajni, w centrum jeździeckim dużo jest yy, rzeczy lepszych, które mogę robić. Jakby coś, to właśnie sobie sprawdzam, czy wszystkie moje konie, w sumie wszystkie, dwa konie moje mają yy, zrobione jedzenie i mają, ale no właśnie tak. Tutaj sobie w sumie zostanę. Yy, I tak.
Tutaj naprawdę jest bardzo fajnie. Nie wiem, o czym mówiłam <laughs> wcześniej, zgubiłam się już. Ale jest bardzo zimno, tutaj gdzie teraz jestem. E, w tej stajni Centrum Srebrnej Polany. Jest bardzo, bardzo, jakby w środku jest nawet ciepło, bo konie stoją bez derek. Jest naprawdę dosyć ciepło. Ale na zewnątrz teraz u nas jest mróz, jest pełno śniegu. Ja nie wiem, ja zamarzam i tak nawet jeśli tutaj jest ciepło w środku, to ja zamarzam, jestem zmarzluchem. Jestem jeszcze lekko przeziębiona, więc mogę mówić nosowo dosyć. Jak widzicie, jest y, zima, jest już, nie wiem kiedy wy to będziecie oglądać, ale u mnie jest teraz osiemnastego grudnia, więc bardzo blisko świąt i fajnie, że jest śnieg, y, ale mogłoby być trochę cieplej, ale wracając, y, ja już mam piękny makijaż do y, tego, do stajni i właśnie w nim chodzę. I tutaj już się będę z wami żegnać. Yy, no, tak to teraz u mnie wygląda. Postaram się już dawać częściej filmy, ale no tak jak mówię, ciężko mi jest teraz to wszystko zrobić, ale będę jak najwcześniej, jak no ile będę mogła, to będę nagrywała, żeby potem już tylko wstawić, nie montować nic i wstawić, więc trochę też będę nagrywała na zapas. I yy, właśnie czego Wam jeszcze nie powiedziałam, to mam nową kamerę. Możecie to zobaczyć po jakości nagrywania, że jest lepsza. Yy, więc super. I to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Yy, zamierzam go wrzucić tak jutro, za dwa dni może. Pewnie za dwa dni. Yy, no i to by było na tyle. Bye!